Witam. Dzisiaj zobaczymy, jak robić takie gałki z drewna, bo zawsze mi brakują w warsztacie i postanowiłem sobie kilka z nich robić i mieć je w zapasie. Więc dzisiaj zobaczymy, jak robić ten model z 6 zamkami, trochę większy, a w przyszłym tygodniu zobaczymy, jak robić ten, tylko z trzema, trochę mniejszy. Jest 1000 sposobów, żeby je robić, ale ja zrobiłem gałki tylko używając wiertarka stołowa, prawie, jeszcze trochę frezarka. A jeszcze do tego jest potrzebne takie nakrętki pazurkowe, ale można je znaleźć wszędzie w sklepach majsterkowicze. Podkładki, oczywiście drewno. Ja używałem orzech, który mi zostało po wykonaniu deski do krojenia, który można oglądać tutaj. Różne wiertła i to wszystko. Zapraszam. O, i zapomniałem. Mam nowe logo. Mój kolega Tomek to zrobił. Pięknie, nie? No. Jeszcze trochę popatrzymy. I już. Więc najpierw ze swoją zajebistą nową piłą taśmową rżnąłem wzdłuż ten kawałek orzecha, który mi pozostało, żeby gałki miały odpowiednią grubość. Chyba jeszcze nie panuję na ten proces, bo musiałem jeszcze strugać deski, żeby było gładkie, ale wszystko ze swoim czasie. Teraz jak się patrzy na gałce z góry, to widać, że nie ma żadnej prostej linii. Wszystko jest okrągłe, więc będziemy wszystko wiercić. Zrobiłem taki mały rysunek na SketchUpie i widać, że gałka to jest jedno duże koło o średnicy 50 mm, w którym gryzą 6 małe koła, a środek tych kół jest na kole, które jest ciut większe niż ten pierwszy. Więc wszystko zaznaczyłem na deskę. To jest proste, bo działa tak jak rozetę, które wszyscy zrobiliśmy jako dziecko. Ale jeżeli jesteście leniwe, to możecie ściągnąć ten wzorek, który zrobiłem na SketchUpie. Jest link w opisie. Wystarczy go drukować w skali 1:1, sklejać na deskę i od razu będziecie wiedzieli, gdzie wiercić. Wiercenie zaczyna się od małych kół z zwykłym wiertłem Forstner, a do dużych kół używałem takie wiertło, które jest tak zrobione, że można dowolnie wybrać średnicę tego, co chcemy kroić. To jest dość wygodne i bardzo polecam, <laughs> bo często go używam. A jeżeli chcecie sobie takie wiertło kupić, to ja swój kupiłem na stronie dłuta.pl. To jest fajny sklep internetowy, gdzie naprawdę sporo rzeczy można znaleźć.
Teraz, że mamy surowy kształt gałki, zamontowałem frezarkę w imadle i z takim frezem do zaokrągleń zaokrągliłem wszystkie ostre krawędzi. Tu nie wiem, czy spełniam wszystkie normy bezpieczeństwa, więc uwaga na palce. Wynik jest całkiem spoko i mamy teraz 5 ładnych gałek. Z tym samym wiertłem co wcześniej to jeszcze pokroiłem stopki do gałek, które skleiłem i zostawiłem schnąć przez noc. Nowy dzień, suche gałki, nowy t-shirt. Teraz zrobimy miejsce na te nakrętki pazurkowe. Jest ważne, żeby wiercić dziurki pod pazurami, żeby gałka nie pękła, ale skoro pazury są trochę niesymetryczne, należy wiercić 1,5 mm od śladu pazurki, tak jak tu jest rysowane. Żeby jeszcze schować górną część nakrętki, wierciłem bardzo niegłęboką dziurkę za pomocą wiertła Forstner. Przygotowałem jeszcze trochę kleju epoksy, żeby sklejać mała podkładka na stopki gałki, ale chyba było to niepotrzebne. Trochę lakieru w sprayu i już gotowy. Jedną gałkę używałem, żeby trzymać górny prowadnik piły taśmowej, a dwie gałki używałem, żeby zamocować imadło do wiertarki. Jak widać, działa. Jeżeli jeszcze jesteście, to znaczy, że o 5 minut oglądacie filmik o głupich gałkach. Bardzo wam dziękuję i za to możecie jeszcze oglądać logo. Na razie.